Właśnie znalazłem całkiem dobrą grę Robloxową, jeżeli chodzi o R P Skibidi Toilet. Zapraszam, bo tu są fajne postacie i nawet ciekawie zrobione. Mamy nowy update, więc akurat wbiłem, kiedy mamy Skull Toilety, dwa nowe klony, Cat Toilet, Giant Glass Toilet, jest tego sporo, e, słuchajcie. Więc sobie obejrzymy te i sprawdzimy sobie wszystkie tutaj te animacje. Zostawcie lajka, będzie mi naprawdę mega, ale to mega miło. No dobra. Zacznijmy, słuchajcie, od tego wszystkiego. Mamy, o, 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 to co lubimy najbardziej, słuchajcie, przede wszystkim, zobaczcie, dosta- został dodany ten y, czaszkowy Skibidi Toilet. Już dawno go nie widzieliśmy swoją drogą, nie? Y, tych, tych właśnie szkieletów. Mało ich było. Ciekawe, czy pojawią się jeszcze za jakiś czas. Mamy animację. Możemy znikać. W ogóle on ma umiejętność Tytana T V-Mana. To jest, na, nie, czy w ogóle T V-Manów. To jest niesamowite, nie? Kurde. Tu wymiotowanie, czyli tym kwasem, nie? Okej. Mask Destroy, czyli ta maska została zniszczona. Możemy atakować szczękami i możemy, zostaniemy tutaj, zginiemy. Oczywiście możemy wstać. Całkiem spoko ta cza- czaszkowa toaleta, nie? Wiecie, co by tu brakuje? Nam jeszcze przy przycisku, który by w jakiś sposób nam ten, tę postać a, anulował, tak? Bo tak to muszę po prostu resetować te wszystkie postacie. No ale zajmijmy się Astro, bo tych Astro jest co niemiara. Mamy Detainera, mamy tego niszczyciela, jest też Juggernaut, mamy U F O toaletę. Czy jest tutaj e, księżna? Ciekawe. A bardzo mało jest sojuszu postaci, zobaczcie. Tutaj są tytani, no ale nie ma ulepszonych. Nawet pają-, pająka ulepszonego tutaj nie ma. Za to jest bardzo dużo tych Skibidi Toilet. Chyba że to są gdzieś na innej mapie, bo tu są mapy, nie? Które możemy zobaczyć. E, dobra, sprawdźmy sobie tu. Tutaj jest kolejny nowy. Patrzcie, o, jest dużo nowych Astro. No i o to chodzi. Patrzcie, dużo nowych Astro Toaletów. Tu mamy tego niszczyciela, mini Juggernaut. Ale nie ma tej księżnej Skibidi Toilet. Dobra, weźmy tego najpierw. Okej, co my tu mamy? Sprawdźmy sobie animację. Czyli dodge. Czyli możemy uniki robić, oczywiście. Rakiety. Okej. Druga rakieta. Okej, no dziwnie latają te rakiety, takie trochę średnio. Dobra, sprawdźmy. Światła? Ty, to oni mieli światła? Nie kojarzę, żeby mieli, ty. Tu możemy do góry, obniżyć się, celowanie. Tutaj na dół celowanie. Dostaje obrażenia, możemy z...
Zginąć i oczywiście takie już totalnie duże obrażenia. No ciekawe. Ciekawe. Całkiem nieźle to wygląda. Powiem, dwa tysiące osób teraz gra, więc ta, ten tryb jest całkiem popularny swoją drogą, nie? Więc nie jest źle. Sprawdźmy sobie. Ja już chyba grałem w tę grę, bo coś kojarzę, ale dostała update, więc, więc chciałem sobie zobaczyć. No i mamy kolejny Astro. To już jest ten myśliwiec. Okej. Laserami, nie? Tutaj przepala. Możemy celować. Ucieczka, czyli to jest ten, nie? Że on po prostu taki jakby wrap, wrapa ma, nie? Dobra. Strzał energią. Otrzymuje obrażenia. O, tu już jest ranny, zobaczcie. Tu dostał kwiasem jeszcze. Nieźle, jest cały rozwalony. Fajnie, fajnie to wygląda. No i tutaj jest zniszczony. Sprawdźmy sobie kolejną postać. Który wam się najbardziej podoba z tych, które zostały tu dodane? Jak coś, link do tej, tej gry na Robloxie znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. Zawsze tam są linki do, do oczywiście tych, tych gier, które testuję, więc warto sobie sprawdzać. Okej, to jest ten mocniejszy, nie? To są już te słabsze, znaczy on jest słabszy. To jest drugi poziom chyba, nie? A tutaj typowo też taki super szybkość. E, dobra, czy mogę wrócić? Halo? Czemu nie ma animacji, żebym wrócił? Czasami się to, widzę, baguje, nie? No nic, będę musiał chyba zresetować postać. Bo tu tego nie ma. Dziwne, czasami się to psuje jakoś tak. Muszą, muszą to poprawić, takie jakieś drobne błędy. Fajnie, że postać jest przyspieszona i nie trzeba, wiecie, długo chodzić i zebrać, zbierać te postacie. No to jest tu X-Wing. Ciekawe, czy mu głowa odpada, jak myślicie? Czy jest tu dodane? To jest, że ginie. Tu, że dostał obrażenia. Tu, że się śmieje, ale nie ma to, że mu głowa odpada, nie? To troszkę słabo pod tym względem, bo myślałem, że będzie lepiej, nie? A tak to to... No nie jest źle, no ale, bo tu już nie ma animacji, nie? Tylko tyle. Tyle. Szkoda trochę.
Sprawdźmy sobie naszego tego tu ulubieńca. O, proszę, cyk. Detainer. O, ten tu ma dopiero. O kurde. Ten ma du- dużo. Patrzcie, łapiemy kulę. O, tu jest ten od G-Mana, patrzcie. <laughs> O kurde, fajnie to jest zrobione. Wow. O kurka, ty mega i to jest cała odgrywana scena. Fajnie, że to tak zrobili i tak powinni to robić dokładnie, nie? To co jest? Czemu mi postać wyłączyło? Ale dziwne. O, jest i nasz Rambo, patrzcie. Jest i nasz Rambo. Unhappy. Happy, happy, happy. Headphonesy. Equip blasty. Okej, no patrzcie. Crash. Aha, to na takiej zasadzie. <laughs> Okulary tu jeszcze ma. No fajnie, fajnie, że zostało tu dodane trochę rzeczy. Całkiem, całkiem spoko ten. Szkoda, że oni się szybciej nie poruszają, chyba że jest tu w animacjach, że można biegać. Nie, nie ma. O, bloku jeszcze nie sprawdziłem. Taki blok. No dość ciekawie to wygląda. Polecam gierę.